Cześć, słuchajcie, moja radość nie ma granic. To właśnie dzięki wam i tej mojej gadce całej znalazła się młoda mamusia, ta 16-letnia dziewczynka z synkiem, co zaginęli. To jest i takie dostałem potwierdzenie takie. <clears throat> Słuchajcie, o 5 rano, jak włączyłem komputer, w komentarzach do swojego kanału przeczytałem właśnie, ktoś napisał, nie pamiętam kto, ktoś mi napisał, że to właśnie jego ziom znalazł coś, on by tak nic nie wiedział, tylko filmiki jemu oświeciły szare komórki. I kurde, ja to spieprzyłem, bo chyba, nie wiem, chyba na Gmailu zamiast usunąć te wiadomości przeczytane, może ja nacisnąłem spam i kurde spieprzyłem. I to mi zniknęło z kanału. A to był taki wartościowy dla mnie komentarz. I inne zresztą też. Jeżeli coś zrobiłem, a ktoś teraz ogląda i to właśnie rano do mnie pisał, to niech napisze jeszcze raz. Także to właśnie dzięki takim jak wy się znalazła dziewczyna, bardzo młoda mamusia z dzieckiem. Jest fajnie, działajmy dalej. To na razie tyle. Trzymcie się, cześć.